Dzień dobry, kłaniam się nisko Państwu, kłaniam się nisko mojemu gościowi, z którym się łączymy dzięki super nowoczesnym technologiom. A co tam? Maciej Konieczny, poseł Lewicy z partii Razem jest naszym gościem. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie i doceniam koszulkę.
Tak, proszę Państwa, ci, którzy nie widzą, to wyjaśniam, mam na koszulce Berniego Sandersa, takiego amerykańskiego socjalistę. Pan poseł docenia, bo jest najbardziej socjalistycznym z socjalistycznych posłów polskiego Sejmu. Prawda?
Nie wiem, czy zasłużyłem na ten tytuł, ale byłoby mi bardzo miło, gdyby tak było.
Dobrze, no to za chwilę o tym czerwonym sztandarze, ale najpierw o tym, co się wczoraj wydarzyło w Sejmie. Otóż wczoraj upadła ustawa covidowa. Upadła, bo nie tylko nie poparła jej część PiSu, ale oczywiście cała opozycja, w tym Lewica. Panie pośle, jednocześnie chcecie, żeby były obowiązkowe szczepienia, a nie chcecie, żeby były obowiązkowe testy. Nie ma tutaj niekonsekwencji? Skoro lubicie ludzi do czegoś zmuszać, to trzeba było głosować za.
Chcemy, żeby były obowiązkowe szczepienia, nie chcemy, żeby przeszła kompletnie kuriozalna ustawa, która zakłada, że pracownicy mogą pozywać swoich współpracowników za zarażenie ich COVID-em. To w ogóle było niesamowite, co się wczoraj wydarzyło, bo to posiedzenie zostało zwołane po to, żeby procedować tą jedną ustawę, która naprawdę była idiotyczna w założeniach, bo skąd byłoby wiadomo, od kogo człowiek się zaraził, te wszystkie sprawy upadłyby w sądach i w efekcie tego ta ustawa Jarosława Kaczyńskiego nie zyskała poparcia ani posłów rozsądnych, którzy oczekują konkretnych, działających rozwiązań w kwestii pandemii, ani posłów nierozsądnych, którzy oczekują, że rząd nie będzie robił nic.
Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że jesteście w jednej drużynie z Grzegorzem Braunem, ale to nie pierwszy raz. Jesteście również w parlamentarnym zespole do spraw legalizacji marihuany z Grzegorzem Braunem, więc jak widać skrajności się przyciągają.
No myślę, że to akurat jest bardzo rzadkie zestawienie. Jeżeli przejrzeć głosowania, to myślę, że jesteśmy tą ekipą, która z Konfederacją głosuje najrzadziej albo prawie wcale.
O nie, o nie, bardzo często głosujecie przeciwko rządowi i tak samo jak głosuje Konfederacja, co mnie zresztą nie dziwi, w końcu jesteście w opozycji.
Ale niech to...
Ale panie pośle, to zaraz, wróćmy do tego głównego pytania. Jesteście za obowiązkowymi szczepieniami, tak?
Jesteśmy za obowiązkowymi szczepieniami i jesteśmy za paszportami covidowymi.
A nie jesteście za obowiązkowymi testami.
I uważamy, że po pierwsze wykonywanie 17 milionów testów co tydzień, co zakładała ta ustawa, jest kolejną bzdurą.
16,5. 16,5.
Ale to się nie wydarzy, tak? To się nie miało prawa wydarzyć, żeby oficjalnie...
Oczywiście, że nie. Ale przecież, panie pośle, no umówmy się, przecież ta ustawa nie była po to, żeby weszła, tylko po to, żeby pokazać, że rząd coś robi, a nie po to, żeby weszła w życie.
To jest największa zagadka, ale nawet jeżeli tak założyć, to jednak to, że Jarosław Kaczyński za ustawą, którą firmował osobiście, dostał jedynie 150 głosów, czyli zabrakło mu 80, to nawet na ustawę pozorowaną, powiedziałbym, wyszło słabo. Zresztą znaczące było to, co...
Myślę, że nie. Myślę, że on się bardzo cieszy. Zresztą nie wiem, czy pan usłyszał to, co mówił pan prezes Kaczyński wczoraj z trybuny. Rzucił tak mimochodem, że te wszystkie sposoby walki z pandemią to i tak są, powiedziałbym, średnio skuteczne. Ale No i tak...
On powiedział coś jeszcze, co było dużo bardziej znaczące. Jarosław Kaczyński wyszedł i powiedział, że takie rzeczy jak to, że rząd wprowadza prawo i to prawo jest przestrzegane, to one mogą gdzieś tam na zachodzie być może zadziałać, ale doskonale wiemy, że nie w Polsce. To był manifest imposybilizmu.
No jak widać
To był najpotężniejszy człowiek teoretycznie w tym kraju, który wychodzi i mówi, że on nic nie może. Że to nie jest tak, że on może wprowadzić prawo i ktoś będzie egzekwował.
zobaczymy, przyjdą chwile, kiedy wy będziecie rządzić, zobaczymy, jacy będziecie wszyscy sprawczy, ale, panie pośle, chcę wrócić do, zostawiając ustawę covidową, chcę spytać o jedno, bo wyście, czy zgadza się pan w ogóle z takim zdaniem, że najubożsi i średnio zarabiający powinni płacić niższe podatki i składki niż najbogatsi?
Tak, przy czym dodałbym jeszcze, że ta luka wynikła z obniżki podatków powinna być jakoś zapełniona, żebyśmy finansowali nowoczesne państwo.
To zdanie, które cytowałem, nie dziwota, że pan się zgadza, bo to jest zdanie z waszego programu. No to <clears throat> z waszego programu wyborczego Lewicy. No i teraz tak, jest Polski Ład, który jako żywo zakłada, że najbogatsi, że burżuje, tacy jak teraz pan i ja, będą płacić wyższe składki, a ci najbiedniejsi na tym zyskają dzięki Polskiemu Ładowi. No to co robi socjalistyczny poseł? Socjalistyczny poseł głosuje przeciwko temu, żeby najbiedniejsi mieli lżej, a najbogatsi ciężej.
Pan redaktor tak pięknie o tym Nowym Ładzie opowiada, Polskim Ładzie, jak premier Morawiecki. Gdyby tak było naprawdę, to super,
Panie pośle, cieszę się, że docenia pan mój talent wymowy, ale jakby pan skupił się nie na recenzowaniu pytania, a na odpowiadaniu na nie, to będę zobowiązany.
to chętnie bym... Jasne. Już mówię. Polski Ład w założeniach miał faktycznie uczynić polski system podatkowy bardziej sprawiedliwym, bardziej europejskim, czyli takim, w którym ci, którym wiedzie się relatywnie lepiej, płacą więcej niż ci, którym wiedzie się gorzej. Niestety niewiele z tego zostało.
Ale panie pośle, no zostało jednak główne, przeciwko której pan głosował.
Została kwota wolna od podatku, co prawda.
Pan miał kwotę większą od podatku jako poseł, ale nie chciał pan, żeby inni, wszyscy, ci najbiedniejsi również, tę kwotę wyższą mieli.
Jeżeli chodzi o kwotę wolną, to popierają je w tym momencie wszystkie właściwie partie w Sejmie. To jest niekontrowersyjne, ona była bardzo niska.
Panie pośle, wszyscy ją popierają i wszyscy głosują przeciwko niej.
Natomiast na to, bo to nie był jedyny element Polskiego Ładu i chętnie dojdę do tych kolejnych, bo Polski Ład nie rozwiązuje problemów polskiego systemu podatkowego.
To sekundę.
Nie jest on bardziej prosty i sprawiedliwy, tylko go jeszcze bardziej komplikuje. Tam są takie rzeczy jak chociażby ryczałt, a propos tego oczekiwania socjalistycznego, na które pan redaktor się powołał, niezrozumiały kompletnie ryczałt dla informatyków, którzy są doskonale zarabiającą grupą, który sprawia, że wciąż w polskim systemie podatkowym informatyk zarabiający powiedzmy 30 tysięcy złotych będzie płacił podatków mniej niż jego sprzątaczka, tak?
Pan znalazł jeden drobiazg dotyczący.
To nie jest sprawiedliwość. Mamy pałacykowe dla magnatów, którzy nie będą płacić podatków.
Maciej Konieczny z partii Razem jest naszym gościem. Maciej Konieczny, panie z klubu Lewicy. Panie pośle, Wszystko super, tylko pan znalazł przypadek informatyków i zagłosował przeciwko całej ustawie. Czy nie zgadza się pan jednak ze zdaniem, które w zasadzie wydaje się być dość niekontrowersyjne, opisowe, że nie było w Polsce tak lewicowej reformy podatkowej jeszcze nigdy, jak ta, którą wprowadzał de facto Polski Ład, podnosząc podatki najbogatszym i obniżając najbiedniejszym?
Po pierwsze, jeżeli chodzi o podnoszenie podatków najbogatszym, to ze względu na obecne w tym systemie ulgi bardzo wątpię.
Ale w co pan wątpi? Że najbogatsi zapłacą więcej?
Jeżeli mogą sobie na przykład odliczyć z racji posiadania pałacu, który jest zabytkiem, to jest to jakiś sposób, a tych sposobów będzie więcej, bo ten system jest ekstremalnie skomplikowany.
A panie pośle,
I widzimy to chociażby w sytuacji osób, które nie są zamożne, które na przykład żyją z renty i nagle dostają mniejsze dochody.
a propos nieruchomości, panie pośle,
Tak?
czy nadal jest pan zwolennikiem tego, by ci, którzy mają kilka mieszkań, płacili od nich specjalny podatek, podatek katastralny?
A to jest bardzo ciekawa sytuacja. Tak, oczywiście. I to jest bardzo lewicowy postulat.
Od ilu mieszkań zaczyna się kilka, panie pośle?
No myślę, że jeżeli ktoś odziedziczył mieszkanie po babci, a miał już mieszkanie, to nie powinien być z tego powodu stratny. Ale jeżeli ktoś żyje z najmu na przykład 5 mieszkań w tym momencie, a część naszego społeczeństwa wydaje 3/4 swojej wypłaty na mieszkania, to to będzie powodowało, i tutaj bardzo zależałoby mi na to, żeby dokończyć jednak zdanie, to będzie powodowało ogromne rozwarstwienie społeczne.
To trzeba mu zabrać mieszkanie, żeby rozdać biedniejszym. Tak?
To znaczy ci, którzy żyją z najmu mieszkań, będą kupowali sobie kolejne mieszkania, a ci, którzy wynajmują mieszkania, nigdy nie dorobią się własnego.
Panie pośle, no dobrze, ale sekundkę. Panie pośle, znam lekarza, który ma czwórkę dzieci. W tej chwili ma dwa mieszkania dla tych dzieci i chce kupić jeszcze dwa, bo twierdzi, że on jest staroświecki i uważa, że musi kupić każdemu dziecku, skoro go stać, mieszkanie. On byłby przez pana opodatkowany jakimś specjalnym podatkiem, tylko dlatego, że ciężko pracuje i chce swoim dzieciom zostawić mieszkanie, tak?
Przede wszystkim sytuacja tego lekarza wygląda całkiem nieźle i myślę, że to osoba, która relatywnie w większym stopniu powinna się dokładać do dobra wspólnego, a jeżeli chce przekazać te mieszkania dzieciom, to niech przekaże te mieszkania dzieciom.
Nieźle. Przekażę. Zresztą pewnie sam słyszy. RMF24 interia.pl. Tam dalszy ciąg tej rozmowy. Kłaniamy się nisko słuchaczom RMF-u. Panie pośle, bo ten podatek katastralny to jest taki przykład tego, co oczywiście żartobliwie można nazwać zjadaj bogatych. Czyli tym, żeby była większa redystrybucja, pan oczywiście powie większa sprawiedliwość społeczna. No ale ja pozwolę sobie tutaj polemizować, no bo tak, na czym polega ta sprawiedliwość? Człowiek pracuje i od tej pracy płaci podatki. Wysokie podatki, jeśli wprowadzi się je tam takie, żeby płacić więcej. Mało tego.
Ale przecież mówimy, panie redaktorze, mówimy o sytuacji, w której człowiek nie pracuje i zarabia pieniądze, bo ma. Mówimy o sytuacji, w której człowiek nie musi pracować, bo ma 5 mieszkań i każdy wynajmuje po 2,5 tysiąca.
Nie, panie pośle, mówimy o lekarzu, który... Mówimy o Panie pośle,
I on nie musi już pracować, on nie pracuje. On ma. Jego dziecko odziedziczyło te mieszkania, mogłoby nigdy w życiu nie pracować i zarabiać krocie. Więc pana redaktora argument niestety w tym momencie nie ma zastosowania. Chodzi o to, żeby żyło się z pracy, z tworzenia, a nie z posiadania.
Panie pośle, pan nie słucha tego, co mówię. Ja rozumiem, że socjaliści tak mają, że oni mówią, a nie słuchają.
Ale panie pośle, no litości. Przecież daję panu przykład całkowicie realny. No, gdyby nie to, że jest to całkowicie prywatna postać, to bym ją po prostu przedstawił z imienia i nazwiska. Jest to 40-paro, prawie 50-letni lekarz, który rzeczywiście dużo pracuje i rzeczywiście nieźle zarabia. Poza Warszawą sobie mieszka i ma czwórkę dzieci. No i on naprawdę chce tym dzieciom kupić mieszkania. Posyła je do szkół, wydaje pieniądze na naukę angielskiego, na muzykę, na sport, na wszystko, co trzeba, bo chce te dzieci wykształcić. Mało tego, chce jeszcze im podarować mieszkanie. No, co jest w tym taki...
I brawo. I niech przekaże tym dzieciom mieszkanie. Dzieci będą miały po jednym mieszkaniu.
Ale przecież... Nie, panie pośle, nie, pan chce, żeby on był teraz obciążony podatkiem katastralnym.
Mieszkanie będzie służyło do mieszkania, a nie do wynajmywania. I w czym problem?
To jedno, a po drugie pan chce, przypomnę panu, bo pan jeszcze o tym nie wspomniał, wprowadzić wysoki podatek spadkowy, prawda?
Od wielkich fortun, tak w przypadku.
A co to jest wielka fortuna?
No to powiedzmy, że jeżeli ktoś ma kilkadziesiąt milionów. Nie mówiąc już o takich sytuacjach ekstremalnych, jak chociażby rodzina Kulczyków, która jest najbogatsza w tym kraju.
Kilkadziesiąt. Dobrze, ale zostawmy rodzinę Kulczyków.
I mamy kolejne pokolenie osób, które są najbogatsze, bo są najbogatsze, bo odziedziczyły i nie było od tego żadnego podatku. Panie redaktorze, to jest absolutnie elementarny europejski standard. Jeżeli nie opodatkowujemy spadków od wielkich fortun, no to to już są...
Co jest elementarnym europejskim standardem? Ale co to jest wielka fortuna? Cały czas pytam, co to jest wielka fortuna?
To powiedzmy, że od 10 milionów wzwyż powinien...
Od 10 milionów. No to właśnie ów lekarz, który na przykład dorabiając się, kupi sobie te 3 mieszkania albo 4, no to za chwilę będzie spokojnie łyknie te 10 milionów. To jest wielka fortuna.
A dlaczego ten lekarz się upiera, żeby nie przekazać dzieciom tych mieszkań? Bo to jest bardzo ciekawe.
Ale on je przekazuje, tylko na dzieci są...
No to jak je przekazuje, to nie ma tych mieszkań, tylko dzieci mają.
Tylko, panie pośle, dzieci są najpierw niepełnoletnie. Nie wiem, czy pan wie, ale czasami ludziom... Pan nie ma dzieci, to ja panu coś wyjaśnię.
To jeżeli... Jasne, ale jeżeli ten lekarz żyje z najmu mieszkań,
Jak się dziecko rodzi, to ono jest całkiem małe. Nie wiem, czy panu o tym opowiadam. One są nieduże.
nie rozumiem, i one nie mieszkają same, te małe dzieci w tych mieszkaniach, no to lekarz żyje z najmu mieszkań i ma ogromny dodatkowy dochód.
Nie, o dziwo, nie.
I z racji tego jest racjonalnym, żeby było to opodatkowane.
Wie pan co, to tylko Artur Andrus twierdzi, że on się urodził i ważył i miał od razu 3,5 roku, ale oprócz Artura Andrusa jeszcze biologia takich przypadków
Więc mówimy o człowieku, który wynajmuje 5 mieszkań i tak oczywiście powinien zapłacić od tego podatek, bo raz jeszcze, to zagraża
nie zna. Ale on płaci od tego podatek, tylko pan...
podstawową jakąś ramą europejskiej demokracji, która sprawia, że trzyma się to kupy, jest to, że to się nie rozjeżdża klasowo jakoś ekstremalnie.
Ale
A jeżeli będzie Polska dzieliła się na ludzi, którzy mają 10 mieszkań i takich, którzy płacą 3/4 pensji, żeby mieszkanie wynająć, no to nie będziemy mieli ani stabilnej demokracji, ani spójnego społeczeństwa, ani funkcjonującej gospodarki.
panie pośle, hop, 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 panie pośle, ale przecież pan mówi cały czas, że on powinien płacić podatek od tych mieszkań. No to on je płaci. Od wynajmu płaci podatek. Wszystko pokazuje urzędowi skarbowemu i oprócz PIT-u wypłaca jeszcze inny podatek. Proszę pana, ja powiem panu tak. Ja co prawda według pana nie byłbym tym dotknięty, ale ja rzeczywiście mam 2 mieszkania, bo sprzedaliśmy, bo inaczej, kupiliśmy nowe na kredyt, nieważne, Mamy drugie. I my wynajmujemy to drugie mieszkanie. I moja żona co roku składa PIT, pokazujący, ile tam zarabiamy na tym, jaka to niebywała fortuna zupełnie. To są zupełnie elementarne standardy. Legalnie zarabiamy na to mieszkanie, legalnie je kupiliśmy, legalnie je wynajmujemy i płacimy od tego podatek. Pan by chciał, gdybym miał tych mieszkań więcej, a gdyby mnie było stać, to miałbym, żebym jeszcze odpłacił od tego dodatkowy podatek od burżujstwa.
Mhm. Spróbujmy odwrócić tą logikę. Teraz pan redaktor chce, żeby...
Ale nie, ale dlaczego pan chce odwracać logikę zamiast odpowiedzieć na to pytanie?
Ale ja, zależy mi jednak na tym. Pan redaktor się upiera, że czymś zupełnie normalnym jest, żeby w Polsce dochody były nie z pracy, ale z posiadania. Żeby nie trzeba było pracować, żeby można było tylko posiadać. Bo efekt docelowy jest taki. Jedni gromadzą majątek, który daje im pieniądze z racji posiadania majątku, drudzy muszą pracować tym ciężej, dlatego że muszą chociażby płacić za ten wynajem, a te ceny są niebotyczne.
Panie pośle, no z całym szacunkiem, ja wiem, że partia Razem to partia ludzi, którzy z zawodu są działaczami, ale są też w Polsce ludzie, którzy ciężko pracują i to ciężko pracują i czasami właśnie po to, żeby mieć na chleb.
To nie jest sytuacja, która jest sprawiedliwa czy dobra dla gospodarki. Też nie jest prawda.
Nie wszyscy są posłami partii Razem.
I oni wynajmują mieszkania od ludzi bądź korporacji, którzy mają kilka mieszkań.
Nie. Tak, oni wynajmują mieszkania, ale po to, żeby sobie kupić. Mało tego, zakładam, że ogromna większość z nich, jakby miała pieniądze, to by sobie kupiła drugie i trzecie. Tak po prostu jest świat skonstruowany, panie pośle, w Polsce.
W Polsce. To nie jest tak. Są różne kraje, które mają różne rynki mieszkaniowe. Są kraje, w których państwo odpowiada za państwowy wynajem w ogromnym stopniu i tam mieszka się bezpieczniej, a nierówności społeczne są większe.
I pan by chciał, żeby mieszkania były wynajmowane przez państwo, tak, panie pośle?
Przepraszam?
Pan by chciał, żeby mieszkania były wynajmowane przez państwo?
Ja bym chciał, żeby był istotny zasób publicznych mieszkań dostępnych w cenach nierynkowych, bo wtedy i ceny rynkowe byłyby mniejsze. To jest coś, co doskonale się sprawdza w Austrii, to jest coś, co doskonale sprawdza się w Niemczech.
A jakby pan, no właśnie, jakby to miało wyglądać? To jakby to miało wyglądać, przepraszam, te nierynkowe ceny mieszkań?
Ale to wygląda, no zasób komunalny większy.
To ja pytam pana, jak to miałoby wyglądać w tej chwili?
No, chodzi o to, żeby państwo budowało mieszkania na większą skalę i wynajmowało je w sposób nie zakładający zysku osoby wynajmującej, tylko jako usługę publiczną. To jest coś, co funkcjonuje w Europie.
To zostawmy problemy burżujów. Panie pośle, macie też pomysł dla ludzi, którzy, no dla wszystkich, dla pracowników najemnych, to 7-godzinny dzień pracy. Czy Lewica złoży projekt ustawy w tej sprawie?
Partia Razem złoży projekt uchwały w tej sprawie.
Kiedy?
W tej kadencji Sejmu w ciągu najbliższych miesięcy, nie chcę podawać konkretnej daty, ale tak pojawi się projekt skrócenia czasu pracy złożony przez Partię Razem.
Projekt ustawy, która wprowadza 7-godzinny dzień pracy, tak?
Tak, to jest coś, co biorąc pod uwagę, że ostatni raz ten 8-godzinny dzień pracy ustanowiliśmy 100 lat temu, a od tego czasu sporo się zmieniło w technologii, w gospodarce, no to chyba czas najwyższy, żeby owoce tego rozwoju technologicznego także przypadły w udziale większości pracującej, a A tego wymaga chociażby skrócenie czasu pracy. Są poważne badania i wszystkie te testowe programy wskazują na to, że nie odbija się to w istotnym stopniu na produktywności, bo ludzie rzadko pracują 8 godzin.
Nie mamy teraz czasu, bo ja chętnie bym poznał te poważne, jak pan mówi, badania, ale to ja chcę na razie, ja z panem nie polemizuję, ja tylko chcę się dowiedzieć. Znaczy rozumiem, że partia Razem wprowadzi taki projekt ustawy jeszcze w tej kadencji, mało tego, pan mówi w ciągu najbliższych miesięcy. Rozumiem, że w tym roku, nie wiem, do wakacji zdążycie?
Nie chcę zdradzać też planów takich, które będziemy ogłaszać w późniejszym terminie, ale tak, to jest perspektywa czasowa.
A jaka tu jest jakaś tajemnica? Ta kadencja trwa już, panie pośle, od 2019.
Więc siłą rzeczy niebawem.
Siłą rzeczy, bo rzeczywiście możecie nie zdążyć. No ale dobrze, to będzie taki projekt ustawy, który wprowadza 7-godzinny dzień pracy. To będzie, rozumiem, a dlaczego pan mówi partia Razem? Czy to znaczy, że reszta lewicy nie chce się pod tym podpisać?
Będziemy zbierać jak najszersze poparcie z lewicy i spoza pod tym projektem. Polskie Stronnictwo Ludowe też szło w tym kierunku. Chodzi o to, że to jest pomysł partii Razem, z którym szliśmy do poprzednich wyborów, nad nim pracujemy i my będziemy go przedstawiać, ale oczywiście mam nadzieję, że cała lewica i nie tylko ten projekt poprze.
No rozumiem, to się na pewno spodoba tym wszystkim drobnym przedsiębiorcom, którzy na przykład zatrudniają 2-3 osoby w swoich, nie wiem, sklepach na przykład, że będzie 7-godzinny dzień pracy. Na pewno z rozkoszą was poprą w tym. Panie pośle, w Parlamentarnym Zespole do Spraw Legalizacji Marihuany, jak już wspomniałem, prym wiodą posłowie Lewicy, pana w nim nie ma, i posłowie Konfederacji. Czy należy się spodziewać jakiegoś wspólnego projektu, albo może tylko waszego projektu legalizującego marihuanę?
Ale projekt Lewicy legalizujący marihuanę jest już złożony i to jest coś dla nas zupełnie niekontrowersyjnego.
Tak.
Zwrócę tylko uwagę, że nawet wobec dużo łagodniejszego projektu posła Sachajki połowa Konfederacji zagłosowała przeciwko bądź nie zagłosowała, więc to zaangażowanie tej partii w wolnościowy postulat legalizacji marihuany jest dość wątpliwe w tym momencie.
Nie. Jak pan wie, posłowie Konfederacji są podzieleni na narodowców i wolnościowców, jak to oni mówią. No więc ci narodowcy nieprzesadnie są zwolennikami legalizacji marihuany. Ale panie pośle, bo pytam, czy złożycie ten projekt w tym sensie, że ten projekt zakłada legalizację marihuany, co z pomysłem popieranym przez właśnie wolnościowców, by zalegalizować również inne narkotyki.
Jestem bardzo sceptyczny, bo ja uważam, że w ogóle szkodliwe substancje powinny być regulowane, czy substancje uzależniające. Marihuana jest relatywnie mało szkodliwa, bardziej szkodliwe jest...
No ale relatywnie, wie pan, jeżeli już chcieliby, pan jest...
Dlatego powinna być objęta akcyzą i objęta, jak alkohol, także powinna być objęta regulacjami państwowymi. To jest oczywiste, tak?
No ale to w takim razie tak samo można by postąpić z heroiną czy z kokainą.
Niech będzie od niej akcyza i niech będzie objęta regulacjami.
Ale doskonale pan redaktor wie, że szkodliwość czy kokainy, czy heroiny jest o niebo większa. Raczej bym powiedział o tym, że można by w Polsce pomyśleć o większej regulacji sprzedaży alkoholu, tak jak w krajach skandynawskich, żeby faktycznie prowadzić racjonalną politykę zdrowotną.
To prawda, ale ludzie mogą robić różne rzeczy szkodliwe. No. Chciałem...
Ale ta racjonalna polityka zdrowotna dzisiaj zakłada legalizację marihuany, żeby też nie kryminalizować młodych ludzi, którzy używają, a powszechnie używana jest w Polsce marihuana.
Pan jest... Znaczy, jeśli dobrze rozumiem, to pan jest zwolennikiem legalizacji marihuany i de facto utrudnień w dostępie do alkoholu, tak?
A nie, jestem zwolennikiem tego, żeby kupno alkoholu na stacji benzynowej nie było prawem człowieka. Żeby sklep nocny niekoniecznie z alkoholem był na każdym rogu. Żebyśmy mieli racjonalną politykę zdrowotną w zakresie używek.
Ale zaraz, sekundę, ale to ja będę pytał konkretnie, bo pan podał model skandynawski. Panie pośle, rozumiem, że to nie jest tajemnica, pan o tym mówił w wywiadach, pan jest alkoholikiem niepijącym, prawda?
Tak.
W związku z tym ja rozumiem pańskie osobiste zaangażowanie i je naprawdę jakoś tam autentycznie doceniam, tylko pan chce zwalczać alkohol za pomocą takich metod czysto urzędniczych. Jak pan wie, walka z alkoholizmem za pomocą wprowadzenia prohibicji w Stanach Zjednoczonych zupełnie się nie powiodła, prawda?
Dlatego też nie proponujemy prohibicji, tylko rozsądne regulacje. Naprawdę kierowcy nie powinni mieć bezwarunkowego dostępu do alkoholu.
Ale wie pan, że w Szwecji czy w... No dobrze, dobrze.
To nie jest tak, że trudno jest kupić w Polsce alkohol.
Nie, w Polsce jest bardzo łatwo kupić alkohol.
A chodzi o to, żeby na przykład kwestia wystawiania, kwestia już małych tych małpek była regulowana, tak? Bo to też jest pewien model picia tych małpek przed pracą, jest bardzo ryzykowny i szkodliwy i mało kto kupuje w ten sposób alkohol, żeby dobrze się bawić, tak? Więc są regulacje, które mają sens i to oczywiście nie chodzi o to, żeby przeginać. Ja też nie mam jakiegoś tutaj neofickiego stosunku do tego.
Ale panie pośle, no dobrze, a czy system, pan powołuje się na system skandynawski. W Szwecji obowiązuje coś, co się nazywa Systembolaget. To są, proszę państwa, takie sklepy monopolowe, które są stricte regulowane, to znaczy tam nie ma tych sklepów ile się chce, tylko tyle, na ile pozwoli państwo. To jest od ilości mieszkańców. A ponieważ Szwecja jest dosyć duża, a mieszkańców mało, to czasami do najbliższego monopolowego jest a i ze 100 kilometrów albo i lepiej. Pan chciałby, żeby tak było w Polsce?
Myślę, żeby były regulacje dostosowane do polskich warunków i także oczekiwań społecznych, żeby, no to musi być osadzone w lokalnym.
Ale co, w Olsztynie byłby jeden sklep?
No myślę, że w Olsztynie mogłoby być mniej niż 200 sklepów z alkoholem i byśmy sobie jakoś dali radę. Pomiędzy 1 a 200 myślę, że pozostaje spore pole manewru.
Nie, ale pan chce, ale to właśnie ja pytam, jakby pan to chciał regulować? No bo jeżeli pan to będzie regulował inaczej niż przez liczbę mieszkańców, no to pan naruszy coś takiego, co się nazywa wolność gospodarczą.
Ale pan redaktor wie, że już są ograniczenia odnośnie chociażby kwestii bliskości szkoły i tak dalej, więc pan trochę tutaj polemizuje z czymś, co już jest. No, sprzedaż alkoholu jest regulowana na liczne sposoby w Polsce.
Nie, ale panie pośle, a pan chce, żeby to uregulować?
I chodzi tylko o to, żebyśmy jako społeczeństwo umówili się, jak chcemy to regulować.
No to ja pytam właśnie pana jako posła, jak pan chce regulować kupno alkoholu?
Zacznijmy od prostej rzeczy. Alkohol na stacjach benzynowych. No, nie jest to coś, co jest koniecznie potrzebne.
Czyli pan jest za zakazem sprzedaży alkoholu na stacjach benzynowych.
Szczególnie myślę, że byłoby to racjonalne, biorąc pod uwagę, że no to jest miejsce, do którego przyjeżdżają kierowcy, tak, i nie jest to jakoś szczególnie ważne, ale to jest przykład, tak? I ja tutaj nie chodzi o to, że jestem jakimś neofitą i pan redaktor teraz odkrył mój niecny plan, żeby pozbawić Polaków alkoholu.
Dobrze, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, nocne...
Mówię tylko, że regulacje dotyczące używek powinny być racjonalne.
Panie pośle, jak pan widzi...
Nie powinniśmy zakazywać zupełnie i kryminalizować marihuany.
Hop, hop, panie pośle. Hop, hop, panie pośle, spokojnie. Ja się nie denerwuję tym pomysłami. Wie pan, ja nie jeżdżę na stację benzynową, żeby kupować alkohol, więc mogę powiedzieć tak, mnie to nie dotyczy, choć rozumiem, że ludzie mają czasami ochotę albo nagłą potrzebę kupić alkohol i dlaczego właściwie mieliby legalnego produktu nie kupować wieczorem w sklepie, tego nie rozumiem, przyznam.
Ale pan redaktor popiera tą legalizację heroiny i kokainy, czy nie? Bo ja nie. Uważam, że w ogóle używki powinny być regulowane.
Nie, ja nie. Ale nie mówimy teraz o heroinie, mówimy o alkoholu, który też jest szkodliwy, ale tradycyjnie jest przez nas akceptowany. No. Przez nas, przez ludzi.
No dobrze, też zbliżamy się do tego, że różne używki mają różny poziom szkodliwości. Wiemy, że alkohol jest bezpieczniejszy od heroiny czy kokainy, a wiemy także, że trawa nie jest szczególnie niebezpieczna. I chodzi o to, żeby po prostu państwo demokratyczne racjonalnie prowadziło politykę zdrowotną.
Trawa w ogóle nie jest niebezpieczna, na trawie się śpi. Mhm. Panie pośle, no dobra, ale nie odpowiedział mi pan na pytanie. Znaczy tak, na stacjach benzynowych alkoholu nie, sklepy nocne. Jest pan za likwidacją nocnych sklepów z alkoholem?
Myślę, że jakieś ograniczenie w kwestii ilości sklepów z alkoholem na ilość mieszkańców, czy to pytanie, jak to racjonalnie zrobić, czy na obszar, bo to pytanie też są mniej lub bardziej zaludnione miejsca, tak? Tak, żeby było faktycznie, nie było tak, żeby było to jakieś radykalnie utrudnione, ale nie było też tak, że na każdym rogu jest sklep monopolowy, no to byłoby coś racjonalnego.
Ale wie pan, że to jest zachęta do bimbrownictwa po prostu. Jako żywo.
Panie redaktorze, mam wrażenie, że na naszej drodze do bycia nowoczesnym państwem europejskim przesunęliśmy się już kawałek. I stać nas na to, żebyśmy stopień po stopniu wprowadzali jakieś racjonalne regulacje i one powinny działać. I nie zgadzam się tu z Jarosławem Kaczyńskim, który mówi, że to jest niemożliwe.
Pan to nazywa racjonalne, no ale wie pan, są ludzie, którzy uznają to za nieracjonalne, no, bo argumenty, które panu przytaczałem, z którymi ja się umiarkowanie muszę zgadzać, to są argumenty no, znacznej części społeczeństwa, która mówi, hej, mam ochotę napić się alkoholu, bo to jest legalny produkt, jestem pełnoletni, jestem trzeźwy, przychodzę do sklepu, a że pracuję do późna, to sobie pójdę o 22 na stację benzynową albo do sklepu nocnego. Dlaczego?
Istotą polityki demokratycznej jest to, że jakaś część społeczeństwa się z czymś zgadza, jakaś część się nie zgadza. Przekonujemy do swoich racji i staramy się ustalić takie rozwiązania, które mają mandat większości. Ja argumentuję za pewnymi ograniczeniami w tej kwestii, przy czym mam wrażenie, że poświęcamy jej więcej czasu niż sam byłbym gotów.
<laughs> Niż sam byłby pan gotów. Panie pośle, rozumiem, ale to są akurat sprawy, które dotyczą bardzo wielu ludzi. O ile podatek katastralny od nieruchomości nie dotknie wszystkich, umówmy się, dotknie bardzo niewielu. Jeśli będziecie rządzić i to wprowadzicie, No to 7-godzinny dzień pracy, czy na przykład ograniczenia w sprzedaży alkoholu już tak.
A pamięta pan redaktor, jak była mowa o ograniczeniu palenia w knajpach, jakie były, podniósł się rwetes, że wszyscy zbankrutują, będzie koniec świata, tak?
Pamiętam, pamiętam.
Było takie przekonanie, wprowadzimy tę regulację, wszystko się skończy, wszystko upadnie, gospodarka upadnie, ludzie będą leżeć i płakać po rowach. I co się stało? Zaakceptowaliśmy ten fakt, funkcjonujemy. Myślę, że wszyscy sobie cenimy jednak fakt, że wszędzie nie śmierdzi fajkami, tak?
Nie jestem pewien, czy wszyscy, znaczy ja sobie to bardzo cenię.
No ale znaczna część społeczeństwa chyba jednak woli tą nową.
Proszę pana, ja w życiu niczego nie paliłem, więc ja, bo nie znoszę tego smrodu, więc ja się akurat cieszę, ale są tacy, którzy mają inny, tak?
Myślę, że nawet większość palaczy się cieszy, że to trochę inaczej wygląda. Mam takie wrażenie, w każdym razie mogę się mylić. A też się wydawało, że jest to jakaś niebotyczna regulacja, więc często się boimy tych regulacji, a później się okazuje, że faktycznie jest to dobra droga.
Panie pośle, dlaczego niemożliwe jest, pan pozwoli, że spytam o politykę koalicja PiSu i Lewicy? To ma pan minutę na odpowiedź. Jak patrzę na to, co robi PiS, na to, jak podnosi pensję minimalną, na przykład w ciągu swojej kadencji, w ciągu lat od 2015 do 2022 roku pensja minimalna wzrosła o 72%.
Ze względu na prawa kobiet, ze względu na politykę antyeuropejską, ze względu na politykę klimatyczną, ze względu na to, że obecna polityka chociażby w kwestii właśnie na połączeniu klimatu i Europy grozi wyjściem naszym z Unii Europejskiej, a to jest absolutna racja stanu Polski, tak?
Politykę,
Więc to są rzeczy, dla których ta koalicja jest niemożliwa.
czyli podatki w gruncie rzeczy nie mają, podatki i pensje minimalne i sprawy socjalne nie mają w gruncie rzeczy znaczenia.
Mają kluczowe znaczenie i dlatego mają absolutnie kluczowe znaczenie.
No jak to?
Tylko że Lewica proponuje pełnię demokracji.
No chyba nie kluczowe, no bo...
Nie można sobie wybrać części, bardzo wątpliwej części, bo jeszcze jedna rzecz. No, polityka PiSu jest antypracownicza. Polityka PiSu w żaden sposób nie przyczyniła się do ułatwienia organizacji w związki zawodowe w Polsce, tak? Polityka PiSu nie...
Panie pośle, przepraszam bardzo, nie dlatego, że pan mówi o PiSie, ale po prostu za 20 sekund zaczyna się serwis i musimy kończyć. Więc
Ja tylko powiem, pracownicy głupcze. Tutaj PiS wielkich osiągnięć nie ma.
ja bym tak o pracownikach nie mówił. Naszym gościem był poseł partii Razem Maciej Konieczny. Dziękuję, panie pośle, kłaniam się nisko.